Zadanie 13, pi-stacja, kwiecień 2024. Zadanie za 2 punkty, bo trzeba zaznaczyć dwie poprawne odpowiedzi. Wierzchołkiem paraboli opisanej równaniem y równa się 2x odjąć a dodać 2 do potęgi drugiej minus 4 jest punkt W o współrzędnych 6 i minus 4. Oznacza to, że a występujące tutaj jest równe. Oczywiście jest to postać kanoniczna funkcji kwadratowej. W tablicach można ją szybko odnaleźć na stronie numer 8. P i Q to są współrzędne wierzchołka paraboli. No i ta parabola o takim wierzchołku może być zapisana w następujący sposób. F od x jest równe a, nasze a to 2, niech zaznaczę, 2x minus p, czyli minus 6 do potęgi drugiej, dodać q, czyli plus minus 4, a zapiszemy minus 4. Dalej, funkcja w zadaniu jest z kolei tak opisana. 2 i w nawiasie x odjąć a i dodać 2, zamykamy nawias do potęgi drugiej, minus 4. Tutaj minus czwórki się zgadzają, dwójki też. Naszym zadaniem jest obliczyć, ile wynosi a. Porównamy sobie, o, tutaj wszystko to, co zaznaczam. Czyli porównamy sobie minus 6 jest równe minus a dodać 2. Minus a przenosimy na lewo ze zmianą znaku, to już jest a. Dwójka była, to zostaje, minus szóstkę przerzucamy, to jest plus 6, czyli a równa się 8. Co kończy nam zadanie i już można zaznaczyć odpowiedź A. Drugie nasze polecenie, asymetralna tej paraboli jest opisana równaniem. Należy pamiętać, że oś symetrii paraboli, oś symetrii wyraża się wzorem x jest równe p. Oś symetrii paraboli, patrzymy, p to 6, czyli oś symetrii x równa się 6. Jest taka odpowiedź? Jest. Jest odpowiedź F i zaznaczamy. Oś symetrii paraboli, czyli nasza parabola to jest skierowana szybko gałęziami do góry. Oś symetrii to jest o właśnie to. X równa się 6, dzieli nam parabolę na dwie równe części. To tak na marginesie mówiąc.